I believe that this nation should commit itself.
mig dwadzieścia pięć P miał być cudowną bronią Związku Radzieckiego przeciwko lotnictwu NATO. Kiedy pod koniec lat sześćdziesiątych wystartowała jego seryjna produkcja, w Pentagonie zapanowała panika. Ze wstępnych analiz wynikało, że naddźwiękowy myśliwiec jest szybszy i bardziej zwrotny od maszyn, którymi dysponował Zachód. Dokładnych danych jednak nie było, co tylko potęgowało strach i obawy przed samolotem z Z S R R. Tak było aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy to pewien Rosjanin postanowił uciec ze swojego kraju, korzystając z naddźwiękowego supernowoczesnego myśliwca. Jeżeli jesteście ciekawi, jak do tego doszło, zapraszam was na najnowszy odcinek serii Powojnie. Jak co tydzień przypominam też, że na stronie powojnie kropka sklep kropka p l dostępna w sprzedaży jest moja książka Jak Moskwa oszukała Zachód w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zachęcam do zakupu, a osobom, które już to zrobiły, życzę miłej lektury. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku najpotężniejszą bronią świata stała się bomba atomowa. Jeden ładunek był w stanie zadać przeciwnikowi niewyobrażalne straty. Aby ją przetransportować podczas atomowego nalotu na Hiroshimę i Nagasaki, Amerykanie skorzystali z podniebnej superfortecy, czyli bombowca B dwadzieścia dziewięć. Szybko stało się jednak jasne, że potrzebna jest nowocześniejsza jednostka, która sprosta nowym zimnowojennym wyzwaniom. Na początku lat pięćdziesiątych Amerykanie zaczęli korzystać z bombowców B pięćdziesiąt dwa. Nowe maszyny były w stanie pokonywać większe odległości. Miały jednak jedną poważną wadę. Szybko stały się zbyt wolne wobec radzieckiego miga dwudziestego pierwszego. Rosjanie tym samym na kilka lat zneutralizowali zagrożenie atakiem nuklearnym ze strony Stanów Zjednoczonych. Amerykanie rozpoczęli więc pracę nad nową jednostką, która będzie w stanie osiągnąć dwukrotną prędkość dźwięku. Tym sposobem już pod koniec lat pięćdziesiątych na niebie pojawił się bombowiec B pięćdziesiąt osiem Hustler. Tymczasem już w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku koncern North American rozpoczął projektowanie jeszcze szybszego naddźwiękowego bombowca B siedemdziesiąt Valkyria. Ale na tym problemy Kremla bynajmniej się nie kończyły.
Amerykanie dysponowali bombowcami wyposażonymi w naddźwiękowe pociski, które mogły zniszczyć każdy cel na terenie Związku Radzieckiego. Aby przeprowadzić skuteczny atak, już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Stanach Zjednoczonych wystartowały prace nad nowym samolotem dalekiego zwiadu strategicznego S R siedemdziesiąt jeden Blackbird. Niewykrywalna dla radarów maszyna miała osiągać trzykrotną prędkość dźwięku. Rosjanie dowiedzieli się o niej już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Kreml był w potrzasku. Dlatego sowieccy konstruktorzy z biura Mikojan i Gurewicz, w skrócie MiG, otrzymali misję zbudowania samolotu, który zapewni komunistycznemu imperium bezpieczeństwo. Nowa maszyna miała nie tylko latać na dużych wysokościach, ale też rozwijać ekstremalne prędkości. Choć zadanie było niezwykle trudne, to już na początku lat sześćdziesiątych pojawiły się pierwsze prototypy nowoczesnego naddźwiękowego myśliwca. W budowę samolotu zaangażowane były wszystkie instytuty lotnicze i metalurgiczne. Stworzono unikatowe linie montażowe, a także odlewnie i stacje spawalnicze. Zamiast aluminium Rosjanie korzystali ze stali oraz niklu. Nowe maszyny osiągały rewelacyjne wyniki. Podczas testów jedna z nich uzyskała prędkość ponad dwa tysiące trzysta kilometrów na godzinę. Pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do amerykańskiego dowództwa dotarły zdjęcia, które zszokowały zachodnich wojskowych. Fotografie zostały wykonane podczas pokazu lotniczego pod Moskwą. W ramach obchodów pięćdziesiątej rocznicy rewolucji październikowej Sowieci po raz pierwszy zaprezentowali trzy supernowoczesne naddźwiękowe myśliwce. Amerykanie byli przerażeni tym, co zobaczyli. Samoloty nie tylko dorównywały natowskim odpowiednikom, ale wiele wskazywało też na to, że są od nich po prostu lepsze. Amerykanie nazwali je Foxbat. Seryjna produkcja tak zwanych latających lisów rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Żaden kraj na świecie nie miał w tym czasie samolotu o takiej mocy i o takich możliwościach. Podczas jednego lotu mig dwadzieścia pięć był w stanie obfotografować całe terytorium Wielkiej Brytanii. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku nowoczesne migi trafiły do Egiptu. Choć posiadały egipskie oznaczenia, to mogli nimi latać jedynie sowieccy piloci. Egipcjanie mieli zakaz zbliżania się do maszyn. Moskwa zdawała sobie sprawę, że Zachód zrobi wszystko, aby zdobyć szczegółowe dane dotyczące naddźwiękowego myśliwca. Tymczasem nowe samoloty latały nad terytorium Izraela. Kiedy jeden z izraelskich myśliwców namierzył nowego miga, ten po zorientowaniu się, że jest obserwowany, po prostu przyspieszył do prędkości nieosiągalnej dla izraelskiej maszyny.
Dlatego natowscy specjaliści musieli opierać się na domysłach. Zakładano, że Foxbat został wykonany z ultralekkich materiałów umożliwiających mu błyskawiczne osiągnięcie ogromnych prędkości. Zachodni eksperci sądzili też, że migi zostały wyposażone w silniki nowego typu. Większe skrzydła sugerowały, że maszyna inaczej rozkłada swój ciężar, dzięki czemu jest szybsza. Równocześnie, jak wynikało z informacji zdobytych przez C I A, Związek Radziecki dysponował w tym czasie około czterystoma migami. szóstego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku superszybkie migi wystartowały z bazy lotniczej Czugajewka w południowo-wschodniej Rosji. Jednostka sowieckich sił powietrznych znajdowała się zaledwie dwieście kilometrów od Władywostoku i co ważne, taka sama odległość dzieliła ją od wybrzeży Japonii. Jako że maszyny odbywały misję szkoleniową, nie miały ze sobą żadnego uzbrojenia. Jednym z pilotów był dwudziestodziewięcioletni starszy porucznik Wiktor Iwanowicz Bielenko. Rosjanin początkowo poruszał się zgodnie z planem lotu, jednak po kilku minutach zgłosił awarię i odłączył się od grupy. Aby zaoszczędzić paliwo, wyłączył silnik, a następnie zniżył swoją maszynę do pułapu tysiąca metrów nad ziemią. W ten sposób skutecznie zniknął z radarów. Kontrolerzy lotu uznali, że samolot prawdopodobnie uległ wypadkowi. Dlatego dowództwo pięćset osiemdziesiątego szóstego Pułku Obrony Powietrznej natychmiast wydało rozkaz rozpoczęcia poszukiwań. Jeszcze wtedy nikt nie spodziewał się tego, że Bielenko leci w kierunku Japonii, a dokładniej na jedno z wojskowych lotnisk na wyspie Hokkaido. Ale lot przedłużał się ze względu na złe warunki pogodowe. Rosjanin, zbliżając się do celu, wzniósł samolot na wysokość ponad sześciu tysięcy metrów, aby stać się widocznym dla japońskich radarów. Około godziny trzynastej dziesięć Japończycy w celu przechwycenia maszyny wysłali swoje myśliwce. Kiedy Bielenko szukał miejsca do wylądowania, w jego maszynie zaczęło kończyć się paliwo. Bielenko, nie namyślając się długo, zdecydował się wylądować gdziekolwiek. Najbliżej znajdowało się cywilne lotnisko Hakodate. Rosjanin przed wylądowaniem okrążył to miejsce jeszcze trzy razy. Przyspieszone lądowanie omal nie zakończyło się tragedią. Podczas zniżania jego maszyna przeleciała tuż obok startującego Boeinga siedem dwa siedem. Nie był to koniec problemów Bielenki. Kiedy dwusilnikowy myśliwiec usiadł na japońskiej ziemi, szybko okazało się, że pas jest zbyt krótki dla sowieckiego miga. Choć Rosjanin uruchomił hamulce i otworzył tak zwany spadochron spowalniający, samolot zatrzymał się dopiero na trawie, tuż przed zestawem anten.
Na miejscu natychmiast pojawili się gapie. Niektórzy zaczęli robić zdjęcia. Aby rozpędzić tłum, Bielenko wyciągnął pistolet i wystrzelił w powietrze. Około godziny czternastej dziesięć na miejscu pojawiła się policja oraz japońskie wojsko. Lotnisko oraz teren wokół niego został zamknięty. Loty zostały odwołane na pięć godzin. Nikt nie miał prawa przedostać się w pobliże samolotu, który został przykryty materiałem, aby utrudnić jego identyfikację. Na niewiele się to jednak zdało. Media szybko ustaliły, skąd pochodzi samolot. Równocześnie Bielenko został aresztowany. Rosjanin oznajmił Japończykom, że jego lądowanie w Japonii nie było przypadkowe. Poprosił o udzielenie azylu politycznego. Informacje o ucieczce sowieckiego pilota lotem błyskawicy rozeszły się po świecie. Informacja dotarła również na Kreml, który zażądał natychmiastowego wydania obywatela Z S R R oraz nowoczesnego samolotu. Wiktor Iwanowicz Bielenko urodził się w miejscowości Nalczyk w południowej części Z S R R. Już w młodości myślał o karierze w wojsku. Ukończył szkołę pilotów w Armawirze, gdzie latał samolotami S U piętnaście. Potem pracował jako instruktor lotnictwa w szkole w Stawropolu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku został wysłany na szkolenie lotnicze do jednostki w Rostowie, gdzie po raz pierwszy miał okazję latać nowymi migami. Szybko został jednak przeniesiony na Daleki Wschód, o co sam zresztą zabiegał. Być może już wtedy w jego głowie narodził się plan ucieczki do Japonii. Podobno pomimo awansów nie był zadowolony z poziomu życia w sowieckim imperium. Równocześnie miał problemy osobiste. Jego żona Ludmiła wielokrotnie narzekała na jego tryb życia. Jako pilot często brakowało go w domu. Bielenko poza kłopotami prywatnymi miał też przemyślenia związane z dalszą karierą w lotnictwie. Baza w Czugajewce nie miała dobrej infrastruktury, co negatywnie wpływało na morale żołnierzy. Bielenko był coraz bardziej rozgoryczony. Tymczasem pomysł ucieczki na zachód sowieckim samolotem wojskowym nie był czymś nowym. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku dwójka pilotów polskich sił powietrznych uciekła do Danii, lecąc migami piętnastymi. W tym samym roku podobnie zrobił północno-koreański pilot No Kum Sok, uciekając do amerykańskiej bazy lotniczej w Korei Południowej. Lądowanie sowieckiego pilota zaniepokoiło miliony Japończyków. Niektórzy twierdzili, że doprowadzi to do ataku Z S R R na Japonię w celu odzyskania maszyny. Mając to na uwadze, japoński rząd zwiększył liczbę patroli myśliwców. Dodatkowe helikoptery bez przerwy latały tuż nad cieśniną Tsugaru. W pierwszych godzinach po zdarzeniu sowieccy dowódcy byli przekonani, że ich pilot trafił na terytorium Japonii przez problemy z nawigacją. W oficjalnych komunikatach strona sowiecka twierdziła, że Bielenko po prostu zgubił drogę, a następnie trafił w ręce Japończyków, którzy mieli go odurzyć i zmusić do opowiadania bzdur. Propagandowe media podały informację, że zarówno jego żona, jak i matka zaprzeczyły, aby Bielenko poprosił Zachód o udzielenie azylu politycznego. W podobnym tonie wypowiadali się jego koledzy z jednostki.
Ale japońskie władze nie zamierzały wydawać Moskwie zarówno Bielenki, jak i Miga. Tokio skorzystało z furtki prawnej, uznając, że sprawa ma charakter kryminalny, ponieważ naruszona została granica państwowa Japonii, a także nielegalnie wywiezione zostały materiały wybuchowe. Tym samym naddźwiękowy myśliwiec stał się dowodem w sprawie, a pilotujący go Rosjanin zatrzymany w celu złożenia wyjaśnień. Rosjanie nie zamierzali jednak ustępować. Do Japonii wysłana została specjalna delegacja. Strona japońska umożliwiła jej spotkanie z pilotem. Podczas rozmowy Bielenko przyznał się przedstawicielowi Kremla, że chce pozostać na Zachodzie. Ale Rosjanie nie mogli w to uwierzyć. Twierdzili, że ich pilot na pewno został przymuszony do opowiadania takich rzeczy. Wszystko stało się jasne dopiero w momencie, gdy w Waszyngtonie prezydent Ford spotkał się z ministrem spraw zagranicznych Z S R R Andriejem Gromyko. Przywódca U S A wyraźnie dał do zrozumienia sowieckiemu dyplomacie, że ich pilot faktycznie chce pozostać na Zachodzie. Zaledwie trzy dni po ucieczce pilot został wysłany do Stanów Zjednoczonych, które udzieliły mu azylu politycznego. Aż do dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Mig stał na japońskim lotnisku. Dopiero dwadzieścia dni po wylądowaniu został przetransportowany do bazy Hyakuri na północ od Tokio. Na miejscu został rozebrany na części, a następnie wnikliwie zbadany przez sześćdziesięciu czterech japońskich i jedenastu amerykańskich specjalistów. Szybko okazało się, że supermaszyna ma wiele wad, które wcześniej były skrzętnie ukrywane przez Moskwę. Pomimo ogromnych prędkości, które samolot mógł osiągać, myśliwiec nie był tak zwrotny, jak wcześniej wydawało się zachodnim specjalistom. Duże skrzydła miały przede wszystkim pomagać w uniesieniu stalowej konstrukcji, a nie w sprawniejszym manewrowaniu samolotem. Choć Mig faktycznie był szybki, to brakowało mu zwrotności, co wpływało na skuteczność ataku. Poza tym ogromne silniki nie mogły być używane z pełną mocą. Jednocześnie gigantyczny radar, z którego mogli korzystać piloci, był urządzeniem dużo prymitywniejszym niż zakładali to wcześniej natowscy eksperci. mig dwadzieścia pięć został zbudowany bez korzystania z zaawansowanych materiałów i technologii. drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku japoński rząd przedstawił plan zwrotu Miga do Z S R R. Ostatecznie dopiero po dwóch miesiącach dotarł on do Związku Radzieckiego. Samolot był rozebrany na części i spakowany w trzydziestu skrzyniach. Przesyłka dotarła do Władywostoku dokładnie osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Rosjanie byli wściekli. Zdaniem Kremla brakowało około dwudziestu części.
Kiedy sowieccy eksperci naliczali uszkodzenia MiGa, aby w przyszłości starać się o odszkodowanie od zachodnich państw, Japończycy naliczyli karę za szkody wyrządzone przez sowiecki samolot na ich lotnisku. Oszacowali też koszty wysyłki zwrotnej samolotu. Kreml został wezwany do zapłaty czterdziestu tysięcy dolarów. Natomiast Moskwa wystawiła rachunek w wysokości dziesięciu milionów dolarów. Oba długi do dziś pozostały niespłacone. Dezercja pilota i odkrycie tajemnic supernowoczesnego sowieckiego MiGa zmusiło Kreml do podjęcia błyskawicznych kroków w celu ulepszenia maszyny, która została w pewien sposób zdyskredytowana na Zachodzie. Biura projektowe w Rosji zabrały się do pracy. Znacznie ulepszony mig dwadzieścia pięć P D wszedł do produkcji dwa i pół roku później. Równocześnie rozpoczął się szerszy eksport sowieckich migów za granicę. Pod koniec lat siedemdziesiątych trafiły one do Algierii, Bułgarii, Indii, Iraku, Libii oraz Syrii. Z S R R nie miał już nic do ukrycia, więc sprzedaż za granicę w końcu mogła ruszyć pełną parą. Natomiast Japonia po incydencie na lotnisku w Hakodate wzmocniła swoją obronę przeciwlotniczą. Rodzina pilota uciekiniera została zatrzymana przez K G B. Wszczęte zostało śledztwo. W tym czasie Wiktor Bielenko, który był już w Stanach Zjednoczonych, został dokładnie przesłuchany przez C I A. Codziennie przez pół roku odpowiadał na pytania agentów. Podczas rozmów ujawniał ściśle tajne informacje, a w tym, poza kwestiami technicznymi naddźwiękowego myśliwca, również nazwiska dowódców i lokalizacje sowieckich baz. Powoli przystosowywał się do życia w nowym miejscu. Otrzymał nową tożsamość i dokumenty. Równocześnie uczył się języka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Bielenko w końcu otrzymał amerykańskie obywatelstwo. Rosjanin zaczął układać sobie życie na nowo. Został konsultantem amerykańskiej armii, a także biznesmenem. W międzyczasie poznał nauczycielkę muzyki, z którą wziął ślub. Para mieszkała w północnej Dakocie i doczekała się dwójki synów. W tym samym czasie sowiecka propaganda starała się zdyskredytować pilota, puszczając co jakiś czas nieprawdziwe informacje o tym, że Rosjanin zginął w wypadku samochodowym w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście nie było to prawdą, choć w życiu Bielenki nie działo się dobrze. Po kilku latach rozpadło się jego amerykańskie małżeństwo. Rosjanin wziął rozwód z Amerykanką, będąc ciągle w związku małżeńskim ze swoją poprzednią żoną z Rosji. Do swojej ojczyzny powrócił dopiero po upadku komunizmu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. I to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Do usłyszenia.